Przyjechaliśmy z Poznania, z Poznańskiego Klubu Gazety Polskiej w dniu dzisiejszym do Warszawy, właściwie w dwóch celach. Od godziny 9:30 protestowaliśmy przed Pałacem Prezydenckim przeciwko wprowadzeniu nowej ustawy o przymusowych szczepieniach, przeciwko niszczeniu szkoły polskiej przez Tuska i jego rząd, przeciwko w ogóle wszelkiemu złu, które ten rząd dokonuje, i o telewizję Trwam, którą chcemy, żeby po prostu przyznali na multipleksie. Po kolei szczepionki, które nam chcą zafundować pod przymusem, jest to ustawa kuriozalna, czegoś takiego nie było. W ustawie jest napisane, że lekarz albo felczer w jego decyzję może być użyty środek przymusu bezpośredniego, ażeby zaszczepić obywatela. Kiedyś środki przymusu bezpośredniego dotyczyły tylko osób chorych psychicznie w szpitalach psychiatrycznych. Dzisiaj mamy do czynienia to ze wszystkimi obywatelami. Przez takie szczepionki mogą nam wszczepić cokolwiek będą chcieli na wymyślone epidemie, mogą nam wszczepić trucizny, mogą nam wszczepić psychotropy, żeby społeczeństwo zachowywało się tak, jak im akurat będzie wygodne. Już nie mówiąc o tym, żeby uśmiercać powoli część narodu. W następnej sprawie, której protestowaliśmy, jest to protest przeciwko niszczeniu polskiej szkoły. Tusk chce po prostu zniszczyć intelektualnie naród. Polacy mają być narodem niewolników, narodem wyrobników dla tych, którzy w Polsce rządzą, dla tych, którzy przejmą Polskę, ponieważ Tusk <clears throat> oddał Polskę pod zarząd właściwie rosyjski i pani Merkel zarząd niemiecki. Także z tym się absolutnie nie zgadzamy, nie zgadzamy się, żeby być jakąkolwiek kolonią i nie zgadzamy się jakiekolwiek poddaństwo. I ostatnia sprawa, z którą tu przyjechaliśmy, z modlitwą do naszej Pani, Królowej Polski, o to, żeby obroniła Polskę przed tym złem, które w naszej ojczyźnie w tej chwili jest. Przywieźliśmy ze sobą obraz Matki Bożej Łaskawej. Jest to patronka Warszawy od 400 przeszło lat. Niestety jest zapomniana, dlatego że Pomogła Pani nasza wyzwolić nas w 20 roku spod najazdu bolszewickiego, ale po tym została schowana przez ówczesną masonerię, tak żeby nie było śladu po tym obrazie, żeby naród polski nie mógł się do niej odwoływać i u niej błagać o wyzwolenie.
A to bolszewizm stworzył,
Po II wojnie światowej również komuniści ten obraz ukrywali, znaczy nie bezpośrednio, ale w każdym razie działali tak, żeby ten obraz nie ujrzał światła dziennego. I zamiast Najświętszej Panienki Warszawa ma w herbie syrenkę, a mogłaby mieć panią, która broni Warszawy, broni Polski przed wrogami wewnętrznymi i zewnętrznymi. Pani Łaskawa ma w rękach połamane strzały naszych wrogów, którzy nas atakują i od wewnątrz, i od zewnątrz. Jeszcze mógłbym dodać, bo tutaj zacząłem mówić o motywie religijnym, ale ten motyw religijny wiąże się z podpisywanym dzisiaj tak zwanym porozumieniem. Jest to wielka jakaś mistyfikacja, oszustwo narodu polskiego, ponieważ nie można, właściwie jest wielkie przekłamanie robione, łączone pojednanie z przebaczeniem. Przebaczenie jest to całkiem inna sprawa, przebaczenie jest to sprawa duchowa, pojednanie jest to sprawa ludzka. I duchowo jesteśmy w stanie, właściwie musimy i przebaczamy Rosjanom za to, że wymordowali tylu Polaków, a w ostatnim czasie nawet, że zamordowali prezydenta Kaczyńskiego. Ja im przebaczam i myślę, że ci, co ze mną są, również mi przebaczyli. Natomiast sprawa ludzka dotyczy wyznania win, dotyczy zadośćuczynienia. Natomiast ze strony rosyjskiej nie mamy ani wyznania win, przede wszystkim przyznania się do nich, nie mówiąc o tym, żeby przeprosiny jakiekolwiek były, już, a o jakimś zadośćuczynieniu to można sobie pomarzyć. Po prostu jest to robiona fikcja. Pułkownik Putin reżyseruje to spotkanie, przysyłając nam tu Cyryla I. Nasi biskupi się na to nabierają, może myślą, że uda im się ich przechytrzyć. Niestety bolszewicy przez 100 lat są tak wytrenowani w swojej propagandzie, w swojej socjotechnice, w swoich zabiegach, które stosują na całym świecie, że niestety tak łatwo ich się nie da przechytrzyć. Przechytrzyć ich można, ale tylko z Matką Bożą, której trzeba zaufać i do której trzeba się modlić. Wszystko to było robione w tajemnicy i gdybyśmy się domodlili do Matki Bożej Łaskawej na przykład, już nie mówię do Matki Bożej Jasnogórskiej, ale tutaj w Warszawie do Matki Bożej Łaskawej, to być może by do takiego czegoś nie doszło. Być może by nie doszło nawet do zamordowania prezydenta Kaczyńskiego w Smoleńsku.
Jak będą wyjeżdżać, jak zaczną.